Jo, siemanko widzowie, dzisiaj jestem z moim tatą.
Siema, siema. Z tej strony <laughs> Dirty Poli.
<laughs> Dobra, już skaczę. Ogólnie plan mamy taki, że chcemy wygrać mecz. He, he.
Wiesz, co zrobić, żeby wygrać mecz?
Co?
Dobrze strzelaj.
Masz rację. I dobra. W sumie dobra porada.
Dobra, plan jest taki, żeby zdobyć buty Ironmana, dlatego każdy...
I polecieć na raft.
Tak.
Dlatego lecimy na te kapsuły. Czy tam jaja, jak kto woli.
Kurde. Dobra, ja mam...
Co masz?
Stworzyłem skrzynkę, butów nie było.
U mnie też. To gdzie się spotykamy na rafcie?
Dobra. No na rafcie.
Dobra, to ja szpin postawiłem.
Okej.
<clears throat>
Szukam jakiegoś środka transportu.
Dobra. O, tutaj kaktusy sobie zjem, bo mam w sumie ten autko, to zaraz mogę do ciebie podjechać.
Znaczy,
Czy jechać na ten raft?
na raft, bo ja też mam auto.
Dobra.
To jeszcze sobie jakąś...
Ok, ja jeszcze mam szampan. Okej, skrzyneczka.
Dobra.
Strzelba. Potki nie biorę.
Mam piłę, mam
Co jeszcze masz?
rękawicę War Machine'a.
Ok. No to
No i jakąś strzelbę.
mi to skina by się przydały.
Wjechałem w palmę i nie mogę wyjechać, nie?
Aha.
Rozumiesz? Ale wiesz co?
To bo... Co?
Zawsze mogę na pirę sobie podjechać, nie?
No tak. A ja muszę autem. Jestem na rafcie i niebieska skrzyneczka. Proszę państwa, co tu się właśnie stanęło się? O. Jo, fioletowy pistolet. Nie najlepiej.
Nie.
O, strzelają do mnie. Au. Dostałem.
Już tam wytrzymał.
Spoczko.
Mam G-Class, co prawda nie jest to szybkie auto, ale zawsze auto.
Ale zawsze pokonałem ich. Zawsze ich pokonam, hehehe. Bubble Hunter jakiś. Łowca baniek? Dobrze mówię?
Double czy bubble?
Bubble.
To tak.
Jednak potrafię coś tam w angielski. Dobra, tutaj zaraz sobie otworzę skrzyneczki, potem pokonam Emmę Frost. Ktoś strzelił, nie wiem kto to. Mam nadzieję, że nie boss. O, tajne pomieszczenie. Czyżby? Dobra, szybko do skrzynki, mando, mando.
No,
Okej. Jest tylko teraz na pokonanie gościa. O kurczę, wpadłem do kanalizacji. Aha, zgliczowałem się, nie mogę wyjść chyba. O, wyszedłem.
mnie tutaj zaatakowali, ale nie mam czasu, jadę do ciebie.
Nie tu chciałem się znaleźć. Ok.
Kaktusy, kaktusy. Dobra, mam trochę, odrobiłem osłonki.
Ło, z góry. Ma high grounda. Ło. Dobra, nie ma już. O, już mam gościa.
Czego nie ma? Ja myślałem, że Emmy Frost.
Ne. Tutaj boss, bot, nie boss, nie atakuje go. Tu jest skrzynka. Okej, karabin i strzelba. Dobra, to ja zamiast tarczy biorę karabin. Dobra. I tutaj nie będzie skrzynki. Będzie. O, już dotarłeś, jak widzę. Przyjdę do ciebie, to otworzymy sobie szampana.
Jestem w kanałach, ale już zaraz z nich się wydostanę. O, jesteś.
I teraz na bossa. Iron Many, hehehe. Iron Many do akcji. Niu. Cium, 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 cium. No. Ja się zajmę botami.
Okej. I mamy to. Dobra, możesz wziąć medalion.
Piła nie piła.
Możesz wziąć medalion. Auto tu podjeżdża.
Piła nie piła. Ryby zaprosiła.
Ło, bot! O. A, zapomniałem powiedzieć widzowie, żebyście zostawili łapkę w górę i subika na moim kanale. Dobra. Gdzie tu? Tam jakieś auto pojechało. Strzelam w nie.
Słyszałem.
O, gościu chyba próbuje do mnie strzelać. Au, dostałem. Może nie jakoś mocno. Zawsze to coś.
Ogólnie to chyba musimy spadać, bo ponieważ się strefa zbliża.
O, no dobrze.
Znaczy nie strefa, tylko burza.
Tutaj są boty. Rozwaliłem boty jak coś. Teraz to auto. Ała, dostałem. Oni nas przytrzymywają.
Przytrzymuję.
Przytrzymują. Dostali po 50, ja muszę uciekać.
No ja też.
O, panie.
Dobra, samochód jest przed nami.
Wiem. I też dostałem.
Dobra, leżę.
Ja do nich idę.
Dobra, weź mnie ten... Zabierz z burzy, ja mam... A nie możesz mnie wziąć i uciekać stąd?
Tak będzie szybciej i bezpieczniej.
No to biegnij przy mnie, bo mam szampana przygotowanego.
Pierwszy gracz, który uleczył. Skacz, skacz. Daleko jesteśmy. Ale jakoś damy radę. Bo to najlepsza <laughs> ekipa na świecie. Uhu. Apteczka, apteczka, apteczka.
No zaraz zobaczymy.
Później.
O, dobra, ja znowu leżę, bo miałem bardzo mało HP.
Ech.
Jakbyś tych koleżków tam przywitał godnie. Bo nie wiem, czy się uda.
Ups.
O, 23.
Upsi.
Jordanowe.
A, nie tak źle.
Całkiem nieźle. To co?
<clears throat> No, jasne.
Gramy dalej, nie?
Trzeba się nie poddawać.
Dobra.
Pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie. No chyba że to jest niebezpieczne.
To Venom i jakaś...
I She-Venom.
To jest mrówka?
She-Venom. Na turnieju można było ją zdobyć. Który był chyba o pierwszej. Okej. Szczerze mówiąc, Venom to jeden z ładniejszych skinów.
To duży jest, niełatwo go trafić.
No tak. Dobra, ja zaraz będę skakać.
Dobra. Ja w zasadzie też.
Dobra, już skoczyłem. Pamiętaj o podziękowaniu bossa.
900, dobra. Już podziękowałem.
A to dobrze, ja też. O nie, mam konkurenta. Konkurentów. Dokładnie to dwójkę.
No, ja też.
Ile?
Jednego.
Ja dwójkę. Także ty masz lepiej. Ale ja pierwszy wylądowałem i są buty, są buty.
O.
O. Jest! Po gościu. Pierwszy gracz, który zdobył likwidację. Chyba nieźle. Okej, ta kapsuła jest zamknięta.
Raft?
Tak. Tylko ja tu mam jeszcze koleżkę.
O, widzę, dołączę do ciebie. Także poczekaj chwilę.
Nie mam amunicji. Ja uciekam, bo nie miałem amunicji.
Siebie to też nie mam jakiejś broni dobrej, to też nie mam. Do wojaczki.
Choć nie, ja w niego wlatuję.
Bo mi się buty skończyły. Tutaj walczę.
Okej, ja musiałem go kilofem poskładać.
Jestem w kanionie. Mnie na razie nie widzą.
Ok.
Dobra.
Ja tam musiałem gościa kilofem poskładać, bo już nie miałem amunicji. Dobra, tu zaraz kolejny pewnie mnie dojedzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ło! Sorry, że tak krzyczę.
Przykro nam.
Są kroki, ale chyba lecimy, co?
I bombeczka. O, nie ma bombeczki. I bombeczka. I bombeczka. Okej. Formę chyba mam. Okej, mam pistolet.
Nie lecimy?
Na raft. Teraz możemy na raft.
No to...
Okej. Jeszcze trochę i będziemy.
Ja mam 400 metrów.
Ja mam już tylko 300. 200. Ale mi się paliwo kończy.
Lądujesz z przytupem czy po cichu?
Z przetopem chyba. To znaczy nie mam paliwa, to wlatuję jak najwyżej i teraz spadam. Jak coś medalion już zabrali i pokonali bossa. Tak.
No widzę, tu jest pusto, dużo rzeczy.
Także gościa musimy pokonać. Mam nadzieję, że to nie są napoceńcy. Okej, szary karabin, zielony pistolet. Okej. I bum. Już do ciebie lecę. Dasz radę. Czy tam ja dam radę? No kurczę, musiałem w to wejść.
No, otoczyli mnie.
No prawie.
33. No nic, może następnym razem będzie lepiej.
No.
To dzięki, na razie.
Narka. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. Do następnego.